I witamy w Asyżu. Właściwie to można by powiedzieć buongiorno. Jechaliśmy do Cascii, miasta Świętej Rity. Witamy. Nowy dzień, nowy tydzień. Dzisiaj mamy poniedziałek. I witamy w Asyżu. Właściwie to można by powiedzieć buongiorno, ale na tym i na kilku innych słowach mój włoski się kończy niestety. Zobaczymy, może parę nowych słówek poznamy. A póki co Tocha się wczłapuje za mną. Przywitaj się, Tocha.
Buongiorno.
<laughs> Buongiorno. No i idziemy zwiedzać Asyż, miasto Świętego Franciszka. Zobaczymy, co uda nam się tutaj obejrzeć. <clears throat> Po wczorajszym meczu lekka chrypka, ale trafiliśmy na sektor ultrasów Monzy. No i poddaliśmy się fali okrzyków. Przy okazji nowe znajomości. Pozdrawiamy szczególnie Daniela i Monikę. No i co? Zaczynamy nowy dzień i nowe przygody. I zmierzamy w stronę bazyliki. Miasto powoli się budzi. Ruch zaczyna się robić. Nasza wycieczka idzie przodem. No i co? Będziemy pokazywać, co uda się zobaczyć do przodu. No i ukazują nam się piękne widoki. Idziemy i oglądamy. Tutaj jakieś figury. Zaraz zobaczymy, co tu za figury. O. A tutaj mamy szopkę betlejemską w Asyżu. Dlatego, że to właśnie święty Franciszek rozpoczął zwyczaj strojenia szopek. I tak wygląda szopka w Asyżu.
A nam wychodzi słoneczko, pięknie przyświeca, pogoda się zrobiła. Jeszcze tutaj pokażę panoramę, bardzo ładnie to się prezentuje. Weszliśmy już do środka, do bazyliki. To jest ta górna część bazyliki tutaj w Asyżu. No ładnie to wygląda. Jest dużo fresków na suficie, na ścianach. Dużo świętych, jakieś tutaj obrazy, różne sceny. Podejrzewam, że to sceny z życia świętego Franciszka. No, święty Franciszek zasłynął właśnie z tego, że pochodził z bogatej rodziny, wyrzekł się wszystkich rzeczy, wszystko co miał rozdał ubogim i sam postanowił właśnie w taki sposób żyć. Przechodzimy do drugiej części bazyliki. Tutaj ze schodów widok na ołtarz widać. Wszędzie jest bardzo dużo malowideł. Dzisiaj nie ma pielgrzymów, pusty kościół, ale staramy się tutaj zachować ciszę.
Tutaj jest kaplica z relikwami świętego Franciszka. Tu chyba znajdują się jakieś tuniki jego, sandały i habit, w którym chodził, a właściwie to, co z niego zostało. I tutaj widzimy kaplicę, w której znajduje się krzyż świętego Franciszka. To pod tym krzyżem miał usłyszeć słowa, aby odbudował kościół, aczkolwiek prawdziwy ten krzyż znajduje się w Bazylice Świętej Klary. Schodzimy do kaplicy, gdzie znajduje się grób świętego Franciszka. Prośba, tak jak było napisane na ścianie, silencio, czyli żeby zachowywać ciszę. I tutaj właśnie wchodzimy do kaplicy, gdzie w centralnym miejscu na środku znajduje się grób świętego Franciszka. No i tak prezentuje się bazylika z wierzchu, z zewnątrz, dziedziniec, słoneczko przyświeca, piękna pogoda. Karol, jak jest?
Dobrze.
Zadowolony?
Piękna panorama ze wzgórza asyżskiego. Rodzina zadowolona, zjedliśmy śniadanko pyszne. Była pizza, croissanty, fornetti włoskie. No i to, na co Monika czekała najbardziej, gorąca herbata.
Ale herbata była niedobra.
No, dało się wypić, ale była ciepła. Idziemy dalej. Moi drodzy, muszę wam nagrać, bo właśnie w styczniu znaleźliśmy piękne winogrona.
Zimowe. Tosia, to daj mi chusteczkę do wewnątrz.
Rosną tak tu sobie na froncie domu. No a my już idziemy do góry.
A tu święty Franciszek idzie.
Musimy znaleźć swój samochód. Dziewczyny idą, ale już trochę zmęczone, bo tu wszędzie pod górkę. Jeszcze ostatnie ujęcia na tle bazyliki. Carlos niezmęczony, on ma cały czas siłę. A my maszerujemy. Jeszcze wam pokażę wszędzie sklepiki z pamiątkami, gabloty. Wszystko można kupić. Tu jeszcze kamieniczki i wszędzie wizerunki świętego Franciszka, nawet na murach domów. Tak to ładnie wygląda. A na dole życie toczy się jak co dzień. Dzisiaj mało turystów.
Chyba nie jest to jakoś pora bardzo oblegana, no ale poniedziałek rano może jeszcze się zjadą. Jechaliśmy do Cascii, miasta Świętej Rity, i jesteśmy tutaj pod bazyliką. Towarzystwo się szykuje do zwiedzania, a my jeszcze tutaj sobie zobaczymy widoki z góry. No ładnie się to prezentuje. Fajnie, fajnie. Nic, ruszamy dalej. Jesteśmy w środku kościoła w Cascii, gdzie znajduje się po prawej stronie w skrzydle kaplica z grobem świętej Rity. Tutaj możemy podejść i zobaczyć właśnie w takiej szklanej trumnie znajduje się. Święta Rita właśnie zasłynęła, że ludzie modlą się w wielu różnych intencjach o pogodzenie rodzin, o dzieci, a nawet o finanse, gdzieś tam przy kłopotach finansowych również takie intencje tutaj do świętej Rity przynoszą. Kościół jest bardzo malowniczy, jak wszędzie, pełno fresków, bardzo kolorowych. I tak to tutaj w Cascii na takim zboczu góry wygląda w środku.
No i moi drodzy, jesteśmy już w Rzymie. Wchodzimy do naszego mieszkanka. Głodni wszyscy, to zaczniemy od kuchni. Monika już tutaj coś działa. To jest nasza wspólna kuchnia. Jest taka aneksik, jadalnia. Idziemy do naszego pokoiku. Będziemy tu mieszkać przez najbliższe 6 dni. Ferajna już tu <clears throat> dorwała telefony. To jest nasze łóżko. Tutaj Tosia już się rozgościła. A tutaj Karol. Łazieneczka. Łazieneczka. Prysznic. I idziemy jeszcze zobaczyć widok. A krata jest. Nie wiem, czy mamy klucz, ale pokażę wam tutaj już mur Watykanu. Także śpimy przez ścianę z papieżem. Ha! Może wpadnie na kolację. Przyjmiemy. No i tak się tu rozpakowywujemy. I od jutra zwiedzanie. A może jeszcze dzisiaj coś. Problem trochę mieliśmy z parkingiem, bo jest strefa. No i ciasno strasznie, nie ma gdzie zaparkować. Ale nic, poradziliśmy sobie. Dobrze mieć znajomych w Rzymie, także mamy parking u nich.
Idź to.
Opuszczamy wieczorny plac Świętego Piotra. Idziemy wzdłuż kolumnady. Tu jeszcze widok na plac, na bazylikę. I wychodzimy z placu. Idziemy wzdłuż murów Watykanu. Zaraz będziemy przechodzić koło bramy spiżowej. Zrobię Wam przebitkę. Jeśli podobał Ci się film, zostaw lajka, zasubskrybuj. Będzie to też dla mnie informacja, że są osoby, które chcą to oglądać.